Kolejnym bardzo ważnym elementem w tym dniu jest dawanie sobie prezentu bliskiej osobie i moja propozycja jest udekorowanie pudełka, no na przykład na czekoladki czy na jakiś prezent. Przypadkiem spotkałam piękne pudełko. Nie przedstawiało żadnego takiego artystycznego, prawda, wyrazu, więc postanowiłam samo wieko jakoś y, zaprojektować i przystroić. Wykorzystałam do tego oczywiście y, czerwony kolor i wszystkie gadżety, które taki kolor mają, więc y, storczyk, oczywiście sztuczny, y, materiał, czyli y, czerwony tiul i wstążki, cienka wstążka i malutkie serduszka, które gdzieś tam będziemy przyklejać. Do brzegów pudełka przykleiłam kawałek właśnie tiulu, który przeprowadziłam tak jakby po przekątnej. Tutaj jest więcej troszeczkę tak zebranego tego materiału, żeby był bardziej wypukły. I na tej linii, którą tutaj już wskazuje sam materiał, poprzyklejałam punktowo storczyka. Teraz może pokażę, jakbym wykorzystała po prostu wstążkę bardzo cieniutką, żeby nadać jeszcze jakiejś tam, jakiegoś takiego fajnego charakteru tej kompozycji. Więc poprzykładam tutaj sobie tą wstążeczkę, gdzie bym ewentualnie mogła ją poprzyklejać, więc jakieś dodatkowe linie, tak może być. I oczywiście trzeba dokładnie ją przykleić, żeby nie spadła z prezentu, bo to będzie <clears throat> taki mały afront, więc wstążkę przyklejamy punktowo, naprawdę bardzo mało kleju nanosimy na y, miejsca, gdzie ma być klejony, klejona wstążka i do podłoża, ponieważ no, no, lepiej, żeby nie było widać, gdzie to, co tam właśnie jest, żeby tego kleju naprawdę było jak najmniej widać. I zbieramy nitki z kleju. Można wykorzystać najmniejsze, najmniejsze gadżety właśnie z gałązki. Można to jeszcze jednego przykleić spokojnie. Będzie bardziej prezent okazały.
I właściwie pudełko jest ładnie udekorowane i na pewno będzie cieszyło oko.